No proszę, co my tu mamy?
Załatwię cię! Giń!
Zaraz, o czym ty mówisz, Bloodwyn? Cholera!
Stój! No i jak tam?
Gin, morderco!
Ścierwojady, tak nazywamy te wielkie ptaszyska, należy atakować jeden po drugim. Na szczęście łatwo odciągnąć jednego osobnika od reszty stada. Jeśli uda ci się trafić ścierwojada, zanim on dziobnie ciebie, jak najszybciej wyprowadź kolejne uderzenie. Przy odrobinie szczęścia uda ci się go pokonać bez zadraśnięcia.
Zapłacisz za swe grzechy.
Rozumiemy się?
Alarm! Alarm! Alarm!
Nie możesz mnie pokonać! Jestem najbardziej zaufanym towarzyszem Kruka, jego prawą ręką.
Witaj, ślicznotko.
Ty psie!
Nie żyje. Wilki go zjadły.
Patrzcie, kto przyszedł. Mój mistrz ostrzegał, że Innos przyśle swoje sługi. No, skoro byłeś taki szybki, zadbam o to, byś równie szybko umarł.
Alarm! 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 Alarm!
Zmywam się stąd!
Stać!
Przestać natychmiast!
Stój! Ani kroku dalej! Gdzie on jest?
Wróciłem.
Hej, ty!
<laughs> Nie będziesz więc dla mnie godnym przeciwnikiem.
Stać!